Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Portal 2. I mam nadzieję, że zrobimy więcej niż ostatnio, bo muszę przyznać, że zagadki są bardzo fajne. Myślę, że mogę powiedzieć tak, że no, gra Portal 2 jest lepsza jak jedynka. Jeżeli chodzi o zagadki,
Federal regulations require me to warn you that this next test chamber is looking pretty good. That's right, the facility is completely operational again.
wygląda nieźle. Aha, czyli tutaj mamy tylko lasery. Czekajcie. Czyli tu trzeba przenieść wszystkie trzy lasery i tyle. Aha, tu się nie da rady przenieść. Dobra, już myślę, że chyba wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy dobrze myślę. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale tu bym ustawił jeden laser. No, można powiedzieć, że... Tylko czemu ten... Dobra, chyba już wiem, o co chodzi. Nie, jednak nie. Dwa zadziałały. Od razu mówię, to nie jest tak, że ja na przykład gdzieś tam oglądałem czy coś, tylko po prostu pomyślałem sobie, że skoro są lasery, przejście jest tam, trzeba wykorzystać portal. Mamy tutaj 2T, więc a że tamten strzelał w tą ścianę, od razu mi się nasunęło pytanie, czy by nie wykorzystać tam portala. Tylko że teraz czyli trzeba byłoby trochę przesunąć. Dobra, trochę mnie... Aha, no przecież my w portalu widzimy. Boże święty.
Dobra. Okej.
I think these test chambers look even better than they did before. It was easy, really. You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat.
No. Potwierdziłaś po prostu moje zdanie, że popatrzyłem na to z innej strony i nie bawiłem się w portale, rozkładanie portali i tak dalej, tylko po prostu poszłem bardziej od strony laserów, że tak powiem. No myślę, że poszło fajnie. Zobaczymy, co będzie w następnej mapce, ale gra mi się podoba. Bardzo się cieszę, że w nią
I've got a surprise for you after this next test. Not a fake, tragic surprise like last time. A real surprise with tragic consequences. And real confetti this time. The good stuff. Our last bag. Part of me's going to miss it, but at the end of the day, it was just taking up space.
konfetti. Skoro wraca do konfetti, znaczy się konfetti. Wiecie, co to jest konfetti. A skoro wraca do tego, że jej brakowało tego i tak dalej. Czekajcie, co to za guzik jest? Zaraz się odniosę do tego. Aha, tam jest przycisk. Aha, i czekajcie, przycisk odblokowuje co? Pewnie jakąś... Dobra, spróbujmy to zrobić jakoś. No, ale odnosząc się do tego, co ona powiedziała, konfetti, że trochę jej brakuje, to co tam było i tak dalej. Myślę, że to ma coś wspólnego z... Znaczy, nie wiem, czy mam rację. Takie jest moje myślenie, ale... Czekajcie, dobra, co nam spuściło kostkę.
What's going on?
Okej.
Who turned off the lights?
Hey, buddy, I'm speaking in an accent that is beyond her range of hearing.
Look, Metal Ball, I can hear you.
Run! I don't need to do the voice. Run! Run! Come on! Come on! Run! Come on! I'm closing the doors. Okay, quick recap. We are escaping. All right, that's what's happening now. We're escaping. So you're doing great. Just keep running. Quick word about the future plans that I've got in store. We're going to shut down her turret production line, all right? Turn off her neurotoxin and then confront her. Again, though, for the moment, run! Run, for goodness sake.
The irony is you were almost at the last test. Here it is. Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with.
Wait, where are you going? Where are you going?
Oh look, there's a deer. You probably can't see it. Get closer.
Dobra, i czy... Znaczy mi się wydaje, że to miało chyba być w grze, ale sekwencja znowu się...
The irony is you were almost at the last test. Here it is. Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend.
Wait, where are you going? Where are you going?
Oh look, there's a deer. You probably can't see it. Get closer.
Aha, bo on chyba tam zrobił schody. Czekajcie. To może... No źle pomyślałem, po prostu biegłem tam, gdzie wydawało mi się, że będzie bezpiecznie.
The irony is you were almost at the last test.
Nie tu?
Here it is. Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with.
Aha, bo tam była pułapka, właśnie.
Oh, what? How stupid does she think we are? Oh! Run, for goodness sake.
Biegnij na miłość boską, przecież biegnę. Aha, czyli ja zauważyłem od razu to pomieszczenie i to wyjście, gdzie tam te liście były i stwierdziłem po prostu, że to jest wyjście, ale...
Come on, come on!
No i co teraz? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra, doszłeś tutaj.
Ah! What's going on in there? Can you get out?
I'm going to.
We have to get you out of there! Try to make your way back out here!
<laughs> Spróbuj się stamtąd wydostać. Tylko jak?
There you are. Are you still there? Resting. Self-test authenticated. Searching. No hard feelings. Good. I don't hate you.
I heard gunfire!
Not functioning.
It's a bit late, this, but look out for gunfire. Probably doesn't help at this point, but I have at least tried.
<laughs> No i dobra, i teraz którędy mam iść? Pozbyłem się robotów i co dalej?
Czekajcie, przecież ja przyszłem stąd chyba. I co, to mi zablokowało drogę ucieczki. Coś się zaświeciło, ale nie... Skąd to światło? Tak mi się wydawało, jakby to światło nagle powstało. Nie, to jest wszystko zablokowane. A mojego kolegi robocika teraz nie widzę, jak trzeba mi pomóc. Czekajcie, bo tak, tu mam ścianę. Musiałbym znaleźć coś, gdzie mógłbym... O, właśnie.
You're okay? Great, come on.
Nic ci nie jest, chodź, wspaniale. Dobra.
This way, this way. Turret! Go, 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 go.
Nie, tu trzeba coś zrobić. Tak, mi się wydaje, że trzeba coś zrobić.
You're okay? Great, come on.
Czekajcie. Gdzie ty pojechałeś, gościu, bo już... Dobra, tu jesteś.
This way, this way.
I pojedziesz tam. Teraz będzie tutaj gdzieś robot.
Turret!
Nara.
Go, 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 go. There's the exit. We're almost out of here. He's bringing the whole place down. Hurry, hurry. This way. Hurry, this way. Get in the lift. Get in the lift. We made it, we made it, we made it, we made it. I'll meet you on the other side.
No, muszę przyznać, że... Co się dzieje? No, muszę przyznać, że bardzo ciekawe. W związku z tym, co mieliśmy w jedynce, a w jedynce musieliśmy po prostu tylko myśleć samodzielnie, to tutaj mamy jakąś tam pomoc. Dobra, to nie jest jakiś problem. Dużo mi dało to, że...
Ah, brilliant. You made it through. Well done. Okay, follow me. We've still got work to do. At least She can't touch us back here. What's happening? Okay. Okay, don't move.
Nie ruszam się.
Okay, all right, so I've got an idea, but it is bloody dangerous. Here we go. Ah! Oh, for God's... They told me that if I ever turned this flashlight on, I would die. They told me that about everything. I mean, I don't even know why they bothered giving me this stuff if they didn't want me to use it. It's pointless.
<laughs>
Mad.
No i teraz co? Tu? Pewnie tu.
Ooh. It's dark down here, isn't it? They say that the old caretaker of this place went absolutely crazy.
<laughs>
Chopped up his entire staff of robots. All of them robots. They say at night you can still hear the screams of their replicas. All of them functionally indistinguishable from the originals. No memory of the incident. Nobody knows what they're screaming about. Absolutely terrifying. Though obviously paranormal.
Dobra, tylko tak. Ty mi świecisz tu w jedno miejsce. Aha, dobra, okej, przeszłem. Gdzie ty w ogóle jedziesz, gościu? Nie widzę twojej, powiedzmy, linii. Jest coś takiego jak kucanie jest, ale nie mogę tutaj nigdzie. Tu, co jest tu? A, tam mi nie zaświecisz. Więc wychodzi na to, że musimy...
Try to jump across.
Postaraj się przeskoczyć.
Let's keep moving. The factory entrance must be around here somewhere.
Dobra. No trochę można powiedzieć, że trochę się zrobiło horrorowo.
Careful, careful. Wait, careful. Let me light this jump for you.
Dobra.
Okay, this looks dangerous. I'll hold the light steady.
Gdzie? Gdzie masz ten... Gdzie ty jesteś? Co on oświetla w ogóle? Co, mam skoczyć tam?
Oh, nicely done. Quick, this way.
Którędy?
Here's an interesting story. You might like this.
Dobra.
I almost got a job down here in manufacturing, but guess who the foreman went with?
O, ciekawa historia. Prawie zostałem...
Only an exact duplicate of himself. Nepotism. Ended up giving me the worst possible job, tending to all the smelly humans. Sorry, that's, no, I wouldn't say smelly. Just attending to the humans. Sorry about that. That just slipped out. Sensitive.
Ten robocik jest naprawdę fajny.
The smelly humans. Okay, wait, let me light this path for you.
Oświetlę ci tą drogę, ale... Aha, jesteś, dobra, okej. Oświetlę ci tą drogę, tylko którą? Bo tu też jest droga jakaś, bo myśmy tutaj spadli i co? Tu jest zamknięte. Więc mi się wydaje, że tak, tam nie ma wyjścia. Musimy iść tędy. Dobra, pewnie tutaj.
Okay, we have to split up here for a moment. Portal up to that passage, and I'll see you on the other side.
Przejdź portalem. Gdzie? Chyba tu miałem być. Tak mi się wydaje.
We've got to get you out of that room. Can you reach that wall back there?
Musimy cię wydostać. No jestem.
Okay, there's another wall over here.
Tu jest jeszcze jedna ściana.
Oh, I'll tell you, humans, oh, love them. Just the way they look, it's great.
<laughs>
And their folklore, wonderful, isn't it? Very colourful.
No dobra, i co, idziemy dalej? Robociku, mój przyjacielu. W lewo czy w prawo? Aha, on i tak poszedł tam, dobra, oświetla mi tam drogę. No i co teraz? Gdzie ty świecisz?
Right, well, I'm going to take this way down the back way.
No to ja tylko świecę drogą.
See you at the bottom. Good luck.
Czyli wychodzi na to, że po prostu musi... Aha, tam jest robocik. Tu mamy jeszcze jedno zejście.
Tylko mi się tak wydaje, że jak tam zejdę, to może mnie zastrzelić. A może i nie. Myślę, że tu trzeba użyć kucania. No nie, no szczerze powiedziawszy, nie ma tutaj innej drogi. Jak tu. I teraz tu. Okej. On mówił, że przyjdzie tylną drogą, tylko że mniej więcej wiem, o co chodzi. Znaczy się wiem, o co chodzi. Wiem, że ta ściana do czegoś jest potrzebna, tu trzeba na pewno pewnie portal postawić. Ale z drugiej strony <gasps> jak blisko krawędzi stoję. Nie mogę się ruszać podczas... Aha, tam jest jakieś... Dobra. Dobra, jestem tutaj. Co tu pisało? Aha, tylko dla pracowników. No ciekawe, muszę przyznać, że ciekawe, bo w jedynce na przykład nie mieliśmy żadnego kolegi, który by nam pomagał walczyć z tą GLaDOS, czy jak ona się tam nazywa. To po pierwsze. Po drugie, musieliśmy w jedynce... Myślę, że każda zagadka była taka, znaczy tu też zagadki są, tylko że na przykład dodali, można powiedzieć, taką jakby fabułę, tak, że robot nas prowadzi, więc jakaś fabuła jest. Czy ona jest dobra, czy nie, to będziemy mogli pewnie stwierdzić.
Turret redemption lines active. Please do not engage with turrets heading towards redemption.
Więc jaka ona jest, ta fabuła, będziemy mogli stwierdzić tylko po końcu rozegrania całej gry, więc myślę, że tutaj sobie zakończymy 21 minut. Taki krótki odcinek na czwartek. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się. Cześć.